Dobra, dzisiaj ruchamy Sylwię. No chodź tu, Sylwia.
Nie.
Ej, ja tutaj zrobiłem pełny ekran, jak się to minim... Kurde, jak się to robi?
A ona dalej ma laga.
O kurde.
No ona dalej ma laga.
No kto?
No tamta ta.
Gwiazdka! A ładnie.
Ej, jak ona się nazywa?
Ej, a patrz tego bondzio! Ej, patrz tego bondzio! Astor, patrz tego bondzio, ty. Astor, Astor, patrz tego bondzio, ty.
<laughs>
Tak bezonnie.
Daj się.
Ej, ja się zapytam tej Sylwii o Skype'a.
Dobra.
Nie, co ja piszę?
Sylwia.
Aha.
Podas. Ja zamiast podasz to pod...
Escape. Sylwia poda Skype. Nie, nie podam SSD.
Te, do mnie ten rofel, podaj Skype'a.
O. Jaki? Dobra! Sylwii Ninja.
Czekaj.